Φλάσκη Χριστουσόβεϊ. Το 348 είναι από το βιβλίο Χρονικών Β, κεφάλαιο ΛΑΜΤΑ ΓΑΜΑ. 33 rozdział, druga księga, kronik ze Starego Testamentu. Tłumaczenie na żywo, niedzielne spotkanie, czytanie ze Starego Testamentu z kościoła w Atenach na Kifisji z łaski Chrystusowej. Manasez miał 12 lat, gdy objął władzę królewską, a 55 lat panował w Jerozolimie. Czynił zaś to, co złe w oczach Pana, według ohydnych zwyczajów narodów, które Pan wytępił przed synami izraelskimi. Z powrotem pobudował świątynki na wyżynach, które zburzył i jego ojciec. Wznosił też ołtarze dla balów i sporządził arszery. Oddawał pokłon całemu zastępowi niebieskiemu i służył mu. Zbudował także ołtarze w świątyni Pana, o której Pan powiedział: W Jeruzalemie będzie przebywać imię moje na wieki. Nabudował też ołtarzy dla całego zastępu niebieskiego w obydwu dziedzińcach świątyni Pana. On nawet. Swoich synów oddał na spalenie w dolinie syna Hinnoniomowego, Oddawał się wróżbiarstwu róż, w cza, czarom i gusłom i ustanowił, wywołał duchów i wróżbitów. Wiele złego czynił w oczach Pana, drożniąc go. Postawił też posąg rzeźbiony który kazał sporządzić w świątyni Bożej, o której Bóg powiedział do Dawida i do Solomona Jego Syna, I w tej świątyni i w Jeruzalemie, które wybrałem spośród wszystkich plemion izraelskich, umieszczę imię moje na wieki i nie dopuszczę, aby noga Izraela ustąpiła z tej ziemi, na której postawiłem ich ojców. Jeżeli tylko będą ściśle wykonywać to wszystko, co im przykazałem przez Mojżesza zgodnie z całym zakonem i z przykazaniami i ustawami, lecz Manases zwiódł Judę i mieszkańców Jeruzalemu tak, iż postępowali gorzej niż narody, które Pan wytępił przed synami izraelskimi. Pan przemawiał do Manasesa i do jego ludu, lecz oni na to nie zważali. Wówczas Pan sprowadził na nich dowódców wojska, króla asyryjskiego As i ci pochwycili Manasesa hakami, skuli dwoma spiżowymi łańcuchami i uprowadzili do Babilonu. A gdy znalazł się w ucisku, błagał Pana swojego Boga, ukorzył się bardzo przed obliczem Boga swoich ojców i modlił się do Niego. A On dał się uprosić i wysłuchać Jego błagania i wyzwolił mu, i pozwolił Mu powrócić do Jeruzalemu do swojego królestwa. Wtedy Manases poznał, że Pan jest Bogiem. Potem wybudował zewnętrzny mur miasta Dawida na zachód od Gichonu w Dolinie Kidron, aż do wejścia do bramy rybnej, pociągnął go wokół Ofelu i bardzo go podwyższył, ustanowił też dowódców wojskowych we wszystkich warownych grodach judzkich. Następnie usunął obcych bogów. Oraz posą ze świątyni Pana i wszystkie ołtarze, które pobudował na górze świątyni Pańskiej w Jerozolimie i kazał je wyrzucić precz, poza miasto. Postawił na nowo ołtarz i złożył Panu na nim krwawe ofiary pojednania i dziękczynienie i nakazał Judejczykom, aby służyli Panu Bogu Izraela. Jednak lud nadal składał krwawe ofiary na wzgórzach, lecz tylko dla pana swego Boga. Pozostałe zaś sprawy Manassesa, jego modlitwa do jego Boga i słowa jasnowidzów, przemawiających do niego w imieniu pana Boga Izraela, spisane są w dziejach królów izraelskich. Modlitwa Jego zaś i to, jak Bóg wysłuchał i cały Jego grzech i występek oraz miejsca, na których pozosta... poznosił świątynki, poustawiał aszery i posągi przed swym, swoim ukorzeniem, się zapisane w dziejach jego jasnowidzów. I spoczął Manases ze swoimi ojcami, pochowano go w jego pałacu, władzę królewską zaś po nim objął Amon, jego syn. Amen. Manases był szczególną osobą, która składa się zupełnie, bo jest napisane, że co jest napisane, jest napisane dla naszej nauki, Składa się na osobę, na osobowość, przez którą Bóg daje nam szczególną i jedyną naukę. ses znaczy zapominalski, czyli człowiek, który wie, ale zapomina. Ale dobrą rzeczą jest, abyśmy zobaczyli w liście do, He do Jakuba, jak jest pięknie napisane, jak to mówi nasz Pan Jezus Chrystus, otwórzmy to list świętego Jakuba, przeczytajmy pierwszy rozdział z listu świętego Jakuba, apostoła, 22 drugi werset. A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie czyli na mowa i przykazanie powiedziałbym Boże jest, abyśmy byli wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Czyli człowiek, który przychodzi i słucha Słowo Boże, ale nie jest wykonawcą słowa Bożego jest, oszukuje samego siebie. I kontynuuje. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przygląda się swemu naturalnemu obliczu. Bo przypatrzył się sobie i odszedł i zaraz zapomniał, jakim jest. I zwierciadło, które nam daje Bóg, jest Niebł, niebłędne i z Boga natchnione Słowo Boże, Pismo Święte. Jest napisane? To jest tak i amen. Nie jest nie napisane, czyli nie jest. I nie przyjmujemy tego. Czyli wykonawcy Słowa Bożego. I kontynuuj. To jest wielka tajemnica. Ale kto wejrzał w doskonały zakon wolności i trwawni? nie jest słuchaczem, który zapomina, zapomina, lecz wykanowcą, ten będzie błogosławiony w swoim działaniu. Czyli najważniejszą ze wszystkiego w naszym życiu, umiowanie w Panu, jest, abyśmy słuchali Słowo Boże, ale szczególnie, abyśmy wyjrzali i trwali w... w w studiowaniu Słowa Bożego, to rozważaj, w tym trwaj, i wtedy będzie Twój postęp widoczny dla wszystkich ludzi. Czyli nie ma innego sposobu, aby był postęp w życiu człowieka. Chrześcijanina, mówię zawsze, aby od tego, aby rozważał. Nie aby czytał, ale aby rozważał, czyli aby wejrzał i trwał w, w zakonie wolności. Czyli aby modlił się aby Bóg otwierał Jego serce, aby zważał na to, co czyta, i Chrystus otwiera Jego zamysł, i ro, aby rozumiał to, co czyta. Ale najważniejszą rzeczą jest, aby miał decyzję do śmierci, aby był wykonawcą Słowa Bożego, wykonawcą dzieła Bożego, a nie zapominalskim, zapominającym słuchaczem. I on wtedy będzie błogosławiony i on będzie wykonywał Słowo Boże. I Manases był szczególną osobą, król, który żył i królował najwięcej ze wszystkich królów. 55 lat. Miał 12 lat, jak stał się królem. Jego ojciec był wybornym królem, Chistiasz. Szczególny, i też on był szczególnym człowiekiem, ten Hiskiarz, który wykonywał zupełnie zgodnie ze słowem Bożym. Bóg był z nim i cokolwiek wykonywał, Bóg mu sprzyjał i cokolwiek mówił, Bóg to wykonywał. I odważę się i powiem, że dotykał i co dotykał się, Bóg to błogosławił, ale to nie znaczy, że nie przyjdą próby. i do Hiskiasza przyszła wielka choroba, wielka próba San Herib Król, aby rozwalił i zniszczył lud Izrael. I Hiskiasz, który nie miał mocy, ale szczególnie miał wiarę, poszedł do Pana. I poprosił o pomoc od Boga. I Zostało, został mu wysłany list gro, z groźbami. Przeczytał to przed Bogiem, ale nie może się nic stać. Bardzo mocny król San Heriba. nie miał żadnej nadziei, zbawienia dla Fiskiasa i dla ludu Bożego. I Jego nadzieja, i to jest przekaz dzisiejszy, nadzieja Jego była Pan. To była Jego nadzieja. Nie miał gdziekolwiek mieć nadziei, ani w swoich mocy, ani u ludzi, nigdzie. I pytaniem jest, może Pan coś zrobić? Co może zrobić Bóg? Wiecie, jaką łatwą rzeczą jest dla Boga, aby zadziałał i aby dał zwycięstwo dzieciom Bożym, bo mówi apostoł Paweł, że dziękujemy Bogu i Ojcu naszemu, Pana Jezusa Chrystusa, który czyni nas zawsze, słuchajcie, zawsze, abyśmy zwyciężali przez Jezusa Chrystusa. Wiecie, co to znaczy zawsze, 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 zawsze. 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 Wystarczy tylko, abyś trwał w Słowie Bożym. Nie zapominający słuchacz, ale wykonawca Słowa Bożego. I było wielkie wojsko Sanheriba. Jedna noc była wystarczająca, aby wysłał anioła i aby wytracił wszystkich dzielnych rycerzy i dowódców i książąt w obozie króla asyryjskiego. I przyszła zupełna wolność e dla Hiskiasza i dla ludu Izraela. Słyszycie? Kto mógł sobie to wyobrazić? Kto mógłby to, mógł to, to, to oczekiwać, że wyśle anioła, aby wyzwolił, aby wytracił wszystkich wrogów? Uciekł Sanechyryba i go zabili jego ludzie. Wdzięczność, wychwalanie. Ale teraz Bóg znowu przyjdzie z próbą do Hiskiasza. I przychodzi Izajasz i mówi mu pomódl się, bo przyszedł dzień twojej śmierci. Umrzesz. Umierasz. I naprawdę to była choroba śmiertelna, która przyszła na niego bez uzdrowienia. I powiedział mu też Izajasz, że Pan mi powiedział, że umrzesz, ale Hiskjaż ma wielką tajemnicę. Ma nadzieję w miłosierdziu Boga. Słyszycie, bracia i siostry? Ma nadzieję w miłosierdziu i w litość Boga. Bo Bóg jest miłosierny, litościwy, łaskawy, dobroczynny, dobrotliwy. To jest Ten, który wysłał anioła i wyzwolił mnie od króla Sanerycha, Sanerychba. Nie może zrobić czegoś. I nawiedził Bóg i za powiedział, idź do Niego i powiedz, że Go uzdrowię. Co, Bóg zmienił zdanie? Nie jest człowiekiem, aby zmieniał zdanie, ale dlatego, że jest miłosierny. Jak woła człowiek, Bóg wysłuchuje. Jak woła człowiek, Bóg wysłuchuje. I przybliża się do Niego Izajasz i mówi: Będziesz zdrowy. Jak mogę w to uwierzyć? Daje mi znak i dał mu znak. Wielki znak że słońce wzejdzie wyżej nie, ja chcę, aby się uniżyło słońce. I zszedł zegar słoneczny, do tyłu się cofnął. Bóg wszystko robi dla ludzi. Wszystko robi dla ludzi. Starczy, abyśmy nie byli zapominającymi słuchaczami, ale abyśmy wy byli wykonawcami Jego słowa. Wszystko zrobię to też. I został uzdrowiony. Ale teraz przychodzi Bóg, odchodzi ze swoją obecnością od Hiskia, aby go wypróbował, czy naprawdę uwielbia Boga z całego swojego serca. I zostało to znane u wszystkich królów i u Chaldejczyków też. I wysłali posłanników, aby się uradowali razem z nim. A Hiskiasz Przyjął, przy, przyjmując posłów z Babilonu, niestety popełnił błąd, co powiedział, że mnie uzdrowił Pan. Czyli nie oddawał tak jak zawsze chwałę Bogu, ale powiedział, że Bóg, że ja, ja, a nie tylko to, ale wziął wszystkich posłów z Babilonu i pokazuje Mu wszelki swój majątek dla chwały swojej. Wszystko, co miał w swoim pałacu, pokazał wszystko dla swojej chwały. Kto? hiskiasz I wynik tego był, że przyszedł Izajasz i powiedział: kto to był? Posłowie z Babilonu. Pokazałem im wszystki mój majątek. Nie, to był błąd. Nie pokazujemy nic swojego. My jesteśmy zwłaszcza marni i znikomi bezużyteczni. Nie mamy nigdy racji i jesteśmy najmniejsi ze wszystkich świętych. Zawsze nie mamy racji. Tak jak mi powiedział Pian, wiesz, że ja nie jestem winny. Nie, Bóg powiedział mi, że Ty jesteś winny. Zawsze Ty będziesz winny. Zawsze. I stało się to zło bo powiedział mu, że cały ten majątek, ci Babilończycy przyjdą i ci zabiorą. I teraz, jak mu dał jeszcze 15, dni, 15 lat życia, po trzech latach od uzdrowienia jego urodził się Manases, ten, który jest zapominający, bo wychował się w zupełnie w błogosławionym otoczeniu. To jest teraz ta nauka. Wychował się w otoczeniu zupełnego, zupełnej świętości. Wychowujemy się w Kościele Chrystusowym. Ale tematem jest, co robimy, co słuchamy, co myślimy, co mówimy. I to jest to ważna rzecz. Manases Dlatego, że serce człowieka jest najzdradliwsze, nade wszystko, i najprzewrotniejsze, podstępne i zepsute, niestety tak mu się stało. I w dodatku był najbardziej grzesznym ze wszystkich królów. Czynił bardzo złe rzeczy, ohydne rzeczy, eee, bardzo złe rzeczy. Ale Bóg go miłuje i przemówił do niego i przemówił do ludu Izraela. Upamiętajcie się. Ale niestety Manases oszukał całego Juda. Udało się. Bo miał władzę. I Judem i mieszkańców Jeruzalemu Jak masz władzę? Władza oszukuje człowieka. και ότι że może. μπορεί. I wynik tego, że, έρχεται τώρα να εκδηλωθεί Αφού δεν έδεικαν ακρόαση Έρχεται το άρχοντας του στρατεύματος του βασιλέα της Ασυρίας που είχε συντρίψει ο Θεό Bóg z łaski Hiskiasza łapie go, związuje go łańcuchami i przyprowadza go do Babilonu. I mógłby ktoś powiedzieć, że skończyło się wszystko, ale w obecności Boga nie ma nic, co się kończy. Nic. Jest upamiętający się. Ten, który żałuje. I... W tej tragicznej sytuacji poszedł drogą błogosławioną. Jaka jest droga błogosławiona? Trzy rzeczy. Błagał Boga. Wiesz, co to znaczy? Błagał. Krzyczał z całego swego serca. Błagał Pana swojego Boga, w ucisku, w którym się znalazł. i Krzyczał. Ułożył się, uniżył się i pomodlił się. I co się stało? Co się stało z Iskiaszem? Co się stało z Piotrem w więzieniu? Co się stało ze 150 ludźmi z Co zrobił Bóg? Nie wiemy co zrobi, ale wiemy, że zrobi wielkie rzeczy dla człowieka, który woła do Boga, który uniża się, który błaga Boga i modli się z wiarą, aby Bóg zadziałał. Nie wiemy w jaki sposób. Zadziałał, wyzwolił go i wrócił. I znowu stał się królem. Jest to możliwe. Bracia, umiłowani w Panu, nic nie jest niemożliwe dla Boga i nic nie jest niemożliwego dla tego, który wierzy. Wierzysz w to, bracie i siostro? Nic nie jest niemożliwego dla Boga i nic nie jest niemożliwego dla tego, który wierzy. I ja mówię, zawsze jak to głoszę, jak o tym myślę, jak się modlę o to, mówię, Panie, pomóż mi w mojej niewierzy, daj mi moc wiary i moc Ducha Świętego, abym... O cokolwiek, jak będziemy prosić w imieniu Jezusa Chrystusa od Ojca Niebieskiego, Ojciec nasz, aby wykonywał nie o to, co prosimy, ale jeszcze więcej i lepiej od tego, o co prosimy i od tego, co możemy sobie wyobrazić. Lepsze, większe, chwalebniejsze. Oczyścił zupełnie. Ze wszystkich pochydnych rzeczy, które On ustanowił, przyprowadził zupełne błogosławieństwo Boże do swojego królestwa. 12 lat miał, jak stał się królem. Przez 23 lata oddali się i został wzięty do niewoli. I później 30 lat. Trwał jako król, który powrócił z niewoli. I trwał w Bogu ten, który zapominał i przestał być zapominającym Słowa Bożego i stał się wykonawcą. I to jest wielka tajemnica. Wykonawcą Słowa Bożego we wszystkim. Wykonawcą dzieła. I rozkoszował się w błogosławieństwie swego powrotu. 55 lat królował w zupełnym błogosławieństwie. Od 34 roku życia, od 35 roku życia do 12,55 do Rozumiecie, bracia i siostry, co to znaczy? Jaki jest przekaz i nauka naszego Pana dzisiaj? Nie myśl, co zrobiłeś. Myśl, co może Bóg zrobić. I nie zbawił samego siebie, tylko zbawił i uratował całą swoją rodzinę. I zbawił i uratował cały swój lud i wszystkich, nad którymi miał władzę. To jest wielkie błogosławieństwo bracia i siostry. I tajemnicami są. Wołał do Boga. Błagał Pana Boga swojego. Ukorzył się przed Bogiem, mówiąc: że ja jestem winny, ja wszystko źle zrobiłem. Pomodlił się do Boga. I Bóg zadziałał w sposób, w który nie możemy sobie wyobrazić. I umiłowani bracia i siostry. Są trudności w naszym życiu. Nie ma żadnej wątpliwości. Pozwala na to Bóg aby wypłynął nasze serca. Błędy też istnieją, które my dajemy do naszego życia. To próba Boża. I to jest dla żadności, dla miłosierdzia i dla wyćwiczenia naszego. Jest kuszenie diabła, na które pozwala Bóg, tak jak przy Jobie. Dlaczego? Bo musi wyjść wobec Boga Job, problem, który miał w swoim sercu i to było samo usprawiedliwienie, że ja wiem, ja mogę, ja wszystko rozumiem. Jak więc przyszedł? Przyszła ta wielka próba. Powiedział: Marny jestem i znikomy, Panie. Nic nie warte. I Bóg powiedział mu: Teraz przychodzi się w chwalebność moją. I stań się znowuż błogosławionym człowiekiem Bożym. I Bóg dał Jobowi podwójne rzeczy od tego, co miał, przed pozwoleniem na te kuszenie. Nie wiem. Dlaczego pozwala Bóg mi na przykład na kuszenie, abym je kusił diabeł? Nie wiem, dlaczego Bóg pozwala w moim życiu na próby, ale nie wiem też, ale jedno wiem, że wszystko działa dla dobra. Dla tych, którzy miłują Boga. I kim są ci, którzy miłują Boga? Ten, który ma moje słowo, ten, który ma moje przykazania. I zachowuje je, on jest Ta tym, który mnie miłuje. Wszystko, co możesz sobie wyobrazić: problem z dziećmi, problem z żoną, problem z mężem, problem co do twojego zdrowia. Co możesz sobie wyobrazić? Wiesz, że Bóg dobre myśli ma, dobre plany ma. Nie rozumiemy tego, ale zaufajmy Bogu, bracia i siostry. Zaufajmy Bogu i powiedzmy, niech stanie się Twoja wola tak jak i w niebie, tak i na ziemi. I dodajmy, nie tak jak ja chcę, Panie, ale tak jak Ty chcesz, w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.